I tak, hejka siemka, witam wszystkich w niedzielę trzynastego września, godzina piętnasta. Ja się wybrałem do lasu na spacerek. Może na grzybki, może za śmieciami. Zobaczymy, no raczej piętnaście minut dla lasu. Postaram się posprzątać. Mam ze sobą oczywiście jeszcze woreczek na, na śmieci. A jak jakieś grzyby wpadną, bo oczywiście sezon w pełni, <laughs> no to się podzielę tą informacją. No i tak, jestem mega, mega zadowolony i zaskoczony <laughs> rozwojem akcji piętnaście minut dla lasu. Chciałem wszystkim gorąco podziękować za uczestnictwo. Wyobraźcie sobie, że akcja już nas przeniosła się do, do Norwegii. Tutaj kolega z kanału Macios Casting. Pozdrawiam Cię gorąco, przyjacielu. Wczoraj wrzucił filmik z piętnastu minut po lesie w Norwegii. Razem tam z rodziną, no i chyba też z córką, z synem, no ale córa to tak jak moja, rezolutna, także latała, zbierała śmieci. Polecam w ogóle kanał Macios Casting, bo tam kolega właśnie zajmuje się czym? Topi, topi aluminium w takie sztaby. No takie moje skryte marzenie jest właśnie mieć kiedyś taki piec, przetapiać właśnie miedź, czy mosiądz, czy aluminium w tak, takie sztabki. Może kiedyś. Także wpadajcie, moi kochani, do kanału Macios Casting. Wejdźcie, zobaczcie, sami ocencie. Zostawcie łapkę, zasubskrybujcie, może się wam to spodoba. Także jeszcze raz wielkie dzięki, przyjacielu, pozdrawiam się serdecznie. Pozdrowienia dla twojej rodzinki za to, że wzięliście tą udział w tej akcji piętnaście minut dla lasu. Myślę, że będą kolejne filmiki. No i tak ta akcja się przeniosła do, <laughs> do Norwegii. Dzisiaj też na kanale prosto z Grudziądza widzę, że pojawił się filmik ze sprzątania lasu. Wielkie dzięki dla Was, pozdrawiam Was serdecznie. Też wpadajcie na ten nowy kanał. Jest i Magnes, także jest Urbex. I oczywiście pozdrawiam Was serdecznie. Wielkie dzięki za dołączenie do tej akcji. I tak, znalazła się tutaj jakaś kość, <laughs> ale nie będziemy jej brać. Ostrężyny jeszcze czerwone. No i tak.
Pierwsza zdobycz zarośnięta mchem, no widać, że już troszeczkę w tym lesie jest. Także zaczynamy sprzątać. Ja się tu oczywiście przyniosłem bliżej drogi, czyli szanse na śmieci są zdecydowanie większe niż w głębi lasu. No ale nic. Kolejny plastik. Wybaczcie, że nie mam rękawiczek, no ale tak to wygląda. Nie, szkieło. Jest tak. Fajnie, zielony i plastik. Patrzcie, wystarczy no przejść <laughs> bliżej drogi i już są skarby. Po lodach. I kolejna butelczyna. No oczywiście chciałem też pozdrowić już wszystkich, którzy zaczęli już tam gdzieś sprzątać, a więc tam kanał tam na dnie. Pozdrawiam cię serdecznie. E, kolegę z głowy, Czaję, Tomgu, Piekarz Piekarz, <laughs> zwyczajnego pięćdziesiąt. Pozdrawiam cię, przyjacielu. Kubę z kanału Jacob July. Także sprząta osób bardzo dużo. Jak jeszcze ktoś chce się pochwalić, napiszcie, napiszcie do mnie na maila. Obejrzę chętnie, skomentuję. No i tak generalnie jestem bardzo zadowolony faktem tym, że wokół kanału też się tyle dzieje. Piszecie do mnie, chcecie pomagać. <laughs> Tak właśnie to Kornel Jeziorek ostatnio zrobił, także pozdrawiam cię, przyjacielu. Pozdrawiam też Dariusza Sówkę, też super kontakt. Mariusza Hadam, no zresztą wszystkich, no to są już tak osoby, które już gdzieś tam pamiętam, albo których sobie teraz przypominam. Ale super, super, wiem, że mam fajnych widzów. I to też jest fajnie, motywuje do działania. No ja tak sobie idę, idę i widzę. Pojawiły się śmieci, pojawiły się nagrody. Patrzcie, jaki elegancki podgrzybek. Także raz grzybek trafi do grzybków. Bo ja oczywiście w lesie jestem z żoną. <laughs> Żona zbiera grzyby, a ja się skupiłem na śmieciach. Także teraz go żonie przekażę. Także ludzi pełno w lesie. Śmieci też, taki oto słoiczek wpadł. Ja pomału wychodzę. Komary dają już o sobie znać. Tam jeszcze parę grzybków żonie wpadło, najwyżej się pochwalimy na koniec. A ja postanowiłem się już wyrwać z tego lasu tu wzdłuż drogi. Idę w kierunku samochodu. O, co się uda posprzątać, to się posprząta. Taki tam K F C pojedzone i wywalone do lasu. Kolejny pojemnik. Klasyka po papierosach. Już tu widzę czterogroszówkę flaminga. Takie motorowie. Butelka jeszcze. Rzucimy. I kolejny plastik. Patrzcie, w jednym miejscu. I cztery grosze. Także ja sobie wyszłem tak na drogę do słońca. Mniej komarów tutaj jest. Jak coś zobaczę z brzegu, to podniosę. No już widzę. O, papierek z batonika. I tutaj chyba jest kolejny. No. I patrzcie, taka bania po wodzie cała, zostawiona w lesie. Pułapka. Bierzemy to stąd. I kolejne opakowanie po lodach. No i tak. Pomału wychodzimy z lasu. I kolejna butelka już tak na zakończenie, tu przy samochodzie, na oko. I worek do auta. No i tak podsumowując, piętnaście minut w lesie i patrzcie, można powiedzieć worek śmieci. Przy okazji jeszcze cztery grzybki. Takie podgrzybki eleganckie, ładne, czyściutkie. Cztery grosze, flaminga, jeszcze taka butelczyna, także jestem zadowolony. W dalszym ciągu wszystkich zachęcam do wspólnej akcji piętnaście minut dla lasu. Kręćcie swoje filmiki, chwalcie się nimi, niech to idzie w świat. No nic, jak się podobało, to łapeczka do góry, jak nie, to w dół. Piszcie komentarze, oglądajcie reklamy. I hejka, siemka, do zaś. Pozdrawiam serdecznie.